Finałowe oprawy Apatora i Motoru, świetny mecz w Grudziądzu, finał K L Ż. Zapraszam na ostatnie podsumowanie w tym roku. Witam bardzo serdecznie na ostatnim podsumowaniu w tym sezonie. Zachęcam Was od razu do subskrypcji kanału, żebyście dostali powiadomienie o nowych filmach, bo te również w przerwie zimowej będą się pojawiać. Zapraszam jeszcze na Discorda i na Instagrama. Link w opisie. Ostatnie podsumowanie zaczniemy sobie od finału Krajowej Ligi Żużlowej, w której Wybrzeże Gdańsk zmierzyło się z Polonią Piła. Zacznijmy sobie od relacji od grupy Młoda Polonia Piła. Co tu dużo mówić? Wypchany sektor gości, stadion gospodarzy pełniutki, a nasza Polonia pojechała po awans. Na płocie tego dnia wywieszamy dwie nasze fany, Narodówka i Pumba oraz Janusze gdzieś obok wywieszają swój baner reklamowy, o czym napiszemy na koniec relacji. Doping, jak i zadowolenie rosło z każdym zwycięskim biegiem naszej Polonii. Zawodnicy jechali jak natchnieni i awans do pierwszej ligi stał się faktem. Takiego szału radości nie pamięta nikt z nas. Ba, mało było takich chwil w przeciągu tych wielu lat bycia przy klubie, ale to, co się odjebało, przerosło nas wszystkich. W czasie meczu trybuny stadionu w Gdańsku z każdym biegiem pustoszeją, a my doskonale się bawimy i świętujemy awans. Zawodnicy i działacze bawią się z nami. Szampany lądują na sektorze gości. Panowie, nie spierdolcie tego, co zostało zbudowane przez was ciężką pracą. Szacunek dla was. Z kibicowskim pozdrowieniem, Młoda Polonia i Ultras Polonia Piła zero dziewięć. Podsumowanie znalazło się również na profilu Razem Tworzymy Wybrzeże. Ciężko o bardziej gorzką pigułkę do przełknięcia dla nas jako kibiców niż to, co zafundowali nasi żużlowcy. Niestety pomimo tego, że do samego finału przegraliśmy zaledwie jeden mecz, finał został położony przez zawodników po całości. Brakuje słów, aby w jakiś mądry sposób opisać to, co wczoraj zobaczyliśmy. Dlatego chyba najlepiej będzie, jeśli tutaj postawimy kropkę, bo nasz poziom rozczarowania wywindował poza jakąkolwiek skalę. Sam doping stał na dobrym, momentami rewelacyjnym poziomie. My jako kibice stanęliśmy w pełni na wysokości zadania. Dziękujemy wszystkim, którzy nam pomogli wczoraj w tym, aby przygotowana przez nas specjalnie na ten mecz oprawa wypadła jak najlepiej. Chcielibyśmy również na sam koniec wyjaśnić sytuację z końca meczu, kiedy to my jako grupa zdjęliśmy przed trzynastym biegiem wszystkie flagi spotu poza Danielem. Była to decyzja nasza jako grupy, którą uważaliśmy za jedyną słuszną.
Pojedynczym jednostkom, które uderzały w nas w tym czasie tekstami, że nie jesteśmy kibicami i nie zasługujemy na przychodzenie tutaj, polecam naprawdę zastanowić się nad sobą i włożyć w to tyle czasu, pasji, serca i pieniędzy, co my. Flaga z Danielem jako jedyna została do końca, bo sam Daniel zwyczajnie zasłużył na specjalne wyróżnienie. Trzymamy za ciebie kciuki i powrót do zdrowia. Zachęcamy również do wpłat na dalsze leczenie Daniela. A my byliśmy, jesteśmy i będziemy z klubem bez względu na wszystko. Razem tworzymy Wybrzeże. Mecz zakończony zwycięstwem gości pięćdziesiąt dwa do trzydziestu ośmiu. Polonia Piła awansuje do pierwszej ligi. Jeżeli jesteśmy już przy Polonii Piła, to po zakończeniu sezonu pojawili się również w dziesięć osób w Chodzieży, aby wesprzeć miejscową Polonię w meczu z Górnikiem Konin. Przechodzimy jeszcze szybko do Rowu Rybnik, który zapewne, jak wiecie, spadł do pierwszej ligi. Kibice zapowiadali protest pod urzędem miasta i ten faktycznie się odbył, jednak chyba nie tak, jak sobie to wymarzyli. Na marszu pojawiło się czterdzieści osób i chyba za dużo z tego nie wyniknie. Kibice złożyli również list do Urzędu Miasta, który możecie sobie przeczytać na facebookowym fanpage'u grupy Zielono-Czarni.
Koniec dyktatury! Koniec dyktatury! Koniec obietnic! Koniec obietnic! Koniec obietnic! Koniec obietnic! Koniec obietnic!
dwudziestego ósmego września na Stadionie Miejskim w Bydgoszczy Polonia pojechała pierwszy baraż ze Stalą Gorzów. Na stadion przyszło dziewięć tysięcy trzystu kibiców oraz delegacja kibiców Stali. Od nich sobie zaczniemy. W niedzielę popołudnie meldujemy się w Bydgoszczy w fajnej liczbie. Tuż przed prezentacją ruszamy z dopingiem i pomimo niekorzystnego wyniku na torze trzymamy dobry poziom do ostatniego biegu. Płot na tym meczu ozdobiły dwie patriotyczne flagi oraz już klasycznie fana na wyjeździe i konfederatka. Gospodarze natomiast wystawiają dobrze nabity młyn i prezentują oprawę złożoną z barwowej kartoniady oraz transparentów o treści: dziś polecimy klasykiem, każdy tu jest fanatykiem. Bydgoszczanie zaliczyli również małą wpadkę, mianowicie wywiesili jedną z flag na lewą stronę. Tego dnia polonistów wspierał G K M Grudziądz oraz Stomil Olsztyn. Końcowy wynik to czterdzieści siedem do czterdziestu trzech dla Gryfów. I płynnie przechodzimy do rewanżu w Gorzowie. Na meczu pojawiło się osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt czterech kibiców oraz osiem stówek Polonii Bydgoszcz. Miejscowi wystawiają średnio nabity młyn i prezentują oprawę. Przeczytam wam ich relacje z tego dnia. Wygrywamy barażowe spotkanie i utrzymujemy się w Ekstralidze. W tym meczu na torze byliśmy prawdziwą drużyną, a na szczególne wyróżnienie zasługuje nasz wychowanek Oskar Paluch, który pojechał kompletny mecz i zdobył szesnaście punktów. Doping stał dziś na wysokim poziomie, momentami włączał się cały stadion, a po trzynastym biegu wspólnie świętowaliśmy utrzymanie w najwyższej klasie rozgrywkowej.
Z pewnością byliśmy wtedy słyszalni w wielu gorzowskich ulicach. Na prezentację przygotowaliśmy oprawę z wizerunkiem Songo z bajki Dragon Ball, uzupełnioną transparentami z hasłem Walcz do końca. Płot ozdobiła flaga serce stadionu, a także transparent dedykowany naszemu byłemu zawodnikowi z hasłem Szymek, witaj w domu. Ekstraliga dla Gorzowa. Od siebie dodam, że nie kumam tej oprawy. Muszą chłopaki popracować na pewno nad formą sektorówek, no i przede wszystkim nad rękoma. Jeżeli chodzi o polonistów, to zjawili się w Gorzowie w osiemset osób i oprócz swoich flag również pojawiły się fany piknikowe. Mogli liczyć również na wsparcie G K M-u Grudziądz. Końcowy wynik spotkania to pięćdziesiąt trzy do trzydziestu siedmiu dla gospodarzy, co oznacza, że stalowcy utrzymują się w Ekstralidze. dwudziestego pierwszego września na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu Sparta pojechała pierwszy mecz o trzecie miejsce z G K M-em Grudziądz. Na stadionie oczywiście komplet trzynastu tysięcy sześciuset siedemdziesięciu pięciu kibiców oraz czterysta głów grudziądzan. Wrocławianie wystawiają nabity młyn i lecą z głośnym dopingiem przez całe spotkanie. Tego dnia bez oprawy. G K M-owcy natomiast tak opisują ten dzień na swoim Facebooku. Na pierwszy w historii klubu mecz o medale do Wrocławia wybrało się około czterystu żółto-niebieskich. Od początku ruszyliśmy z solidnym dopingiem, choć czasem nieco osłabł przez panujący upał. Na płocie pojawił się transparent, czy wygrywasz czy nie, a po czwartym biegu zamieniony został na transparent, czy zakazy czy nie. Wszystko okraszone zostało machajkami w barwach i świecami dymnymi. Oprawa pierwotnie planowana była na inny wyjazd, ale z racji awansu do play-off została zaprezentowana we Wrocławiu. Później na płocie pojawiły się już nasze flagi, plus dwa płótna Polonii Bydgoszcz. Niestety treść oprawy okazała się mocno prorocza i ponosimy bolesną klęskę na torze. Mimo to zawodnikom i tak należą się brawa za cały sezon. Z nami tego dnia dwudziestu pięciu braci z Polonii Bydgoszcz. Wielkie dzięki za wsparcie. Mecz zakończony wysokim zwycięstwem Sparty Wrocław sześćdziesiąt jeden do dwudziestu dziewięciu. Można jeszcze na szybko dodać, że dzień wcześniej Grudziądzanie wspierają swoich przyjaciół z Łomży na meczu w Suwałkach. Od razu przechodzimy do pamiętnego meczu w Grudziądzu. Jeżeli chodzi o skandal z ochroną, to odsyłam Was do specjalnego filmu, który nagrałem na gorąco. Link w opisie. Na stadionie pojawiło się siedem tysięcy trzystu kibiców oraz wypełniona po brzegi klatka gości. Tego dnia moim zdaniem zarówno G K M, jak i Sparta Wrocław pokazali się z jak najlepszej strony. I gdyby był plebiscyt na najciekawszy kibicowsko mecz sezonu, to na pewno to spotkanie byłoby kandydatem do wygranej. Przejdźmy najpierw do kibiców gości. Sporo się wczoraj działo przy Hallera cztery. Jedno jest pewne, ostatni mecz sezonu mógł się podobać tak kibicowsko, jak i na torze. Sezon dwa tysiące dwudziesty piąty kończymy z brązowymi medalami na szyi. Przyszłość wypatrujemy w jasnych barwach i byle do wiosny. jeden trzy jeden dwa. Przejdźmy teraz do kibiców G K M-u. Przeczytam wam relację. Po wysokiej porażce we Wrocławiu szanse na brązowy medal były minimalne. Mimo to mobilizacja była duża. Trzeba było godnie zakończyć sezon. Pierwsza oprawa to transparent na szczycie sektora, grudziądcy szalikowcy i odpalone ognie bengalskie. Do tego cały młyn z szalami w górze i mogły się przypomnieć stare dobre czasy.
To tak naprawdę była mała rozgrzewka przed tym, co miało nastąpić później. Po oprawie wywieszamy flagi, w tym jedną bydgoskiej Polonii. Kolejna oprawa to transparenty. Na górze Wierność siła oraz na dole żółto-niebieska rodzina. Na trybunie rozwinięta została sektorówka Pasiak. W jednym momencie spod niej rozwinęliśmy dziesiątki flag w barwach i podświetliliśmy całość stroboskopami. Efekt rewelacyjny, doceniony nawet przez komentatorów telewizji. Ostatnia oprawa zaprezentowana została przed biegami nominowanymi. Był to transparent Ave Nasz Wielki oraz malowana sektorówka G K M. Całość uświetlona żółtymi i niebieskimi racami. Gdy race z ostatniej oprawy dogasły, na sektor próbowała wejść ochrona. Chwilę udawało się ich powstrzymywać, ale od razu zaczęli pryskać gazem w hurtowych ilościach. Nie zważali na małolatów czy kobiety. Gazowali na ślepo cały młyn. W ruch poszły też pałki, którymi obrywały losowe osoby. Gaz dotarł do sąsiednich sektorów, a i studio telewizji musiało zostać z tego powodu przedwcześnie zakończone. Po raz kolejny gratulujemy Agencji Ochrony Wena. Mówią o was już nie tylko w Grudziądzu. Zakończenie sezonu na trybunach mimo wszystko w kozackim stylu. Zaprezentowaliśmy trzy okazałe oprawy, nad którymi ultrasi pracowali wiele dni. Naszego oddania klubowi i fanatyzmu nie powstrzyma żaden ochroniarz ze swoimi zomowskimi metodami. Sparta szczelnie wypełniła klatkę gości. Również odpalili pirotechnikę i niestety również poznali prostactwo grudziądzkiej ochrony. Młynowy Sparty został zagazowany tylko za to, że usiadł na płocie, by prowadzić doping. Z nami tego dnia Polonia Bydgoszcz dwadzieścia szala, L K S Łomża siedem głów, Stomil Olsztyn pięć osób. Dziękujemy za wsparcie i do następnego. Świetny kibicowsko mecz zakończony wynikiem czterdzieści sześć do czterdziestu czterech dla G K M-u Grudziądz, jednak to W T S kończy sezon z brązowym medalem na szyi.
Moi drodzy, z nami wszyscy bardzo dobrze, tylko jeszcze nie
Przechodzimy teraz do finałów Ekstraligi. Zacznę od meczu w Toruniu. Na stadionie mimo skandalicznych cen biletów komplet szesnastu tysięcy trzystu pięćdziesięciu czterech kibiców oraz wypełniona klatka gości kibiców z Lublina. Z tego miejsca również zapraszam Was na krótki filmik z oprawami z tego meczu. Link w opisie. Apator tego dnia z młynem wypchanym do ostatniego centymetra. Już przed meczem zaczynają się bluzgi z obu stron, jednak to Apator napinał się pierwszy. Goście wywieszają trzy flagi i prezentują flagowisko. Jeżeli chodzi o Apator, to przeczytam Wam ich obszerną relację z tego dnia. Po dziewięciu latach przyszło nam się mierzyć w końcu na wyczekiwany i wymarzony finał przeciwko Motorowi Lublin. Zainteresowanie było ogromne.
Na ten mecz wszyscy się mobilizowali jak tylko mogli. Bilety wyprzedane w mgnieniu oka, a stadion wypełnił się po brzegi już na bardzo długi czas przed rozpoczęciem zawodów. Również my, fanatycy, przygotowaliśmy się na ten dzień szczególnie. Podczas prezentacji zawodników rozkładamy na młynie sektorówkę na dwa poziomy, która przedstawia krzyżackiego rycerza na krześle monarszym, a przed nim siedzi upokorzony i zdołowany kozioł, symbol naszych rywali. Wokół sektorówki unosimy złociste sreberka, a całość dopełniają dwa transparenty o wymiarach trzydzieści na trzy metry, na których widnieją słowa „Na tron w tym sezonie powraca” oraz „Jedyny król żużlowego świata”. Wszystko to przy akompaniamencie naszego hymnu. Młyn tego dnia nabity do ostatniego centymetra, jednak ciężko oscylować, gdzie zaczynały, a gdzie kończyły się nasze sektory dopingujące, gdyż doping tego dnia jeden z najlepszych w historii toruńskiej motoareny. W wielu momentach cały stadion brał czynny udział we wspólnym kibicowaniu. Na łuku wywieszamy łącznie piętnaście flag, w tym po jednej dyskoboli i startu Gniezno. Po dwunastym biegu rozkładamy sektorówkę o wymiarach dwadzieścia cztery na dwanaście metrów, na której ukazany jest Mikołaj Kopernik na tle panoramy toruńskiej starówki i który wskazuje na piątą gwiazdkę. Całość wieńczy transparent dwadzieścia cztery na trzy metry o treści „W grodzie Kopernika, gdzie wiara w piątą gwiazdkę jest”. Po niej podgrzewamy atmosferę, rozświetlając nasz obiekt pięćdziesięcioma świeczkami, śpiewając i radując się finałowym rezultatem. Mecz kończy się pokaźną wygraną naszych zawodników w stosunku pięćdziesiąt cztery do trzydziestu sześciu. Po zawodach nasi zawodnicy podchodzą pod młyn i razem z nimi celebrujemy zwycięstwo. Od siebie dodam, że był to zdecydowanie najlepszy kibicowsko mecz Apatora od lat. Nie jestem kibicem Apatora, ale żałuję, że nie było mnie na tym spotkaniu. Zanim jeszcze przejdziemy do rewanżu finału Ekstraligi, to warto jeszcze wspomnieć o meczu Dyskoboli Grodzisk Wielkopolski z Wełną Skoki, bowiem Szczuny z Landu gościły tego dnia delegację właśnie Apatora oraz Startu Gniezno. Wywiesili transparent zgodowy z nazwami klubów oraz odpalili pirotechnikę w postaci rac i świec dymnych. Torunian dwie dyszki, a startowców trzydzieści siedem głów. Na koniec wisienka na torcie, czyli wielki finał Ekstraligi. Motor Lublin versus Apator Toruń. Na stadionie komplet dziewięć tysięcy trzystu dwóch kibiców oraz osiemset głów z Torunia. Zaczniemy sobie od Lubelaków, którzy tego dnia w wypełnionym po brzegi młynie prezentują sektorówkę z wizerunkiem żużlowców motoru, którzy jadą po kolejnego mistrza Polski. Do tego wywiesili transparent o treści: To nasza pasja i nasze życie. Ostatnia prosta, by wciąż być na szczycie. Całość dopełniły barwowe dymy oraz sztuczne ognie wystrzelone poza stadionem. Jeżeli chodzi o gości, to przeczytam wam obszerną relację. Po pierwszym mistrzowskim wykonaniu nas, kibiców, jak i zawodników w finale w Toruniu, mieliśmy tydzień, aby przygotować się do rewanżu w Lublinie.
Wiadomym było, że żałosny sektor gości w Lublinie, mogący pomieścić oficjalnie ledwie dwieście dziewięćdziesiąt osób, będzie dla nas za mały. Po wielu perturbacjach i staraniach ostatecznie udało nam się zdobyć około dwieście biletów, które mogliśmy rozprowadzić między najwierniejszymi wyjazdowiczami. W sektorze gości ostatecznie stawił się nadkomplet Krzyżaków, około trzystu pięćdziesięciu, a dzięki temu, że pikniki z Lublina po batach w Toruniu przestały wierzyć w mistrzostwo, około czterystu pięćdziesięciu osobom z Torunia udało się dostać bilety na sektory gospodarzy. I łącznie tego dnia naszą liczbę szacujemy na osiemset osób. Klub z Lublina od początku robił nam pod górkę, nie zezwalając na wniesienie praktycznie niczego. Ostatecznie po wielu negocjacjach wnosimy siedem flag, w tym jedną dyskoboli, które zdobią sektor gości oraz transparent o wymiarach dwadzieścia na dwa Mistrzowie Polski dwa tysiące dwadzieścia pięć, który wywieszamy po czternastym biegu, gdy nasi zawodnicy pieczętują piąty tytuł mistrzowski w historii. Doping tego dnia przez całe spotkanie, jak i długo po nim, na bardzo dobrym poziomie. Zdecydowanie głośniejszy niż gospodarzy. Po czternastym biegu na naszym sektorze zapanowała euforia. Ochrona prowokuje, próbując zerwać naszego transa i psikaniem gazem na oślep, ale trans zostaje na swoim miejscu i ignorujemy ich zaczepki. Przez długi czas bawimy się, świętując upragniony tytuł. Najpierw sami, a później z naszymi zawodnikami. Z nami tego dnia delegacja kibiców Dyskoboli Grodzisk, którym dziękujemy za wsparcie. Apator K, Apator S, Apator mistrzem Polski jest. Mecz zakończony zwycięstwem Motoru pięćdziesiąt dwa do trzydziestu ośmiu, jednak to Apator Toruń zdobywa pierwszy raz od siedemnastu lat drużynowego mistrza Polski. drugiego października odbyła się również feta organizowana przez klub. Krzyżacy również pojawili się na wydarzeniu i świętowali razem z zawodnikami. Dziękuję za obejrzenie ostatniego podsumowania tygodnia w tym sezonie. Zapraszam do komentowania i konstruktywnej krytyki, co waszym zdaniem można byłoby jeszcze poprawić w naszych filmach. Subskrybujcie kanał, ponieważ równie dużo będzie się działo podczas przerwy zimowej. Do usłyszenia.